Jestem w tobie zabujana, choć nie było tego w planach. Jestem w tobie zabujana, chcę wykrzyczeć to na głos. Z nieba jasny trafił we mnie grom, kiedy obok stanął właśnie on. Ciało me zadrżało i zawrzała krew. Z piersi mej popłynął wprost do niego śpiew. Jestem w tobie zabujana, choć nie było tego w planach. Jestem w tobie zabujana, chcę wykrzyczeć to na głos. W twoich oczach widzę cały świat. Kryształ źrenic przyćmił światło gwiazd. Wina dziś nie żałuj, długa będzie noc. Wznieśmy razem toast za miłości moc. Jestem w tobie zabujana, choć nie było tego w planach. Jestem w tobie zabujana, chcę wykrzyczeć to na głos. Jestem w tobie zabujana, tańcem witam świat od rana. Serce jak szalone bije, niespodziankę sprawił Los. Jestem w tobie zabujana, zabujana, zabujana. Jestem w tobie zabujana, zabujana, zabujana.
To jest finał 500 plus 73. Sebastian Mierzwa, dobry wieczór. Dzisiaj specjalnie do was zaprezentujemy kolejną szlagierową nowość w wykonaniu nowej artystki, która to kryje się pod pseudonimem Frela Blue, a szlagier w takim nieco bluesowym brzmieniu. Uwodziny Ancika.
Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam.
Frela Blue pojawi się dzisiaj w naszym szlagierowym studiu. Tu też w tym studiu pojawi się kolejny z naszych gości, Chris Oxford Duo i Pani Wiosna.
Jakże kiedyś była młodą, chciałam zawsze i za modą. Miałam wizje i pomysły, od Brynicy aż do Wisły. Teraz już je dojrzało i już wiem, czego mi mało. Lubię kwiatki szekulady, żeby Karlus mój był śniady. Jerzyk tako fajno frela, co sztygluje się w niedziela. Mam prawie nowego Fiata, spłaca go za 4 lata. Jerzyk tako fajno frela, co sztygluje się w niedziela. Mam prawie nowego Fiata, spłaca go za 4 lata. Cały świat się dzisiaj spieszy, nic nikogo już nie cieszy. Wiem, że Merol czy BMA to je ino wielkoście ma. Jo chcę w życiu i za sercem, nie przyjmuję innej wersji. Skromne życie, ale w zgodzie, utrzymuję nos w przyrodzie. Jerzyk tako fajno frela, co sztygluje się w niedziela. Mam prawie nowego Fiata, Spłaca go za 4 lata. Jerzyk tako fajno frela, co sztygluje się w niedziela. Mam prawie nowego Fiata, spłaca go za 4 lata. Jerzyk tako fajno frela, co sztygluje się w niedziela. Mam prawie nowego Fiata, spłaca go za 4 lata. Jerzyk tako fajno frela, co sztygluje się w niedziela. Mam prawie nowego Fiata, spłaca go za 4 lata.
Gryfno Frela i Michalina Starosta. Z taką gryfną frelą szpacerowałoby się nie ino w niedziela. Skoro już jest niedziela, a wy w domach siedzicie wygodnie, to teraz pooglądajcie, co ciekawego my do was narychtowali, a mamy sporo niespodzianek na dzisiaj przygotowanych. Za chwilę powiecie, ja, Moskleroza, ten Mierzwa. Wiem, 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 wiem. Zapowiadał tydzień temu wizyta w szlagierowym studiu grupy Arkadia Band. Kolejny raz z rzędu nie mogli przybyć do naszego studia, więc czekamy na nich, moi roztomili. A te czekanie umili wam teraz Gabi Gold i szlagier Dzięki Tobie, teraz wiem.
Nieraz upadać musiałam, nie jedno w głowie miałam swego toru. Życia szukałam, lecz z niego wypadałam. A ty podałeś mi rękę, a ty oddałeś swe serce, a ja zaśpiewałam ci tak, że zawirował świat.
Dzięki tobie teraz wiem, że me życie cudem jest. Dzięki tobie czuję, że wszystko mogę, jeśli chcę. Dzięki tobie teraz wiem, znowu wzbiję się do gwiazd. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Nieraz na dnie bywałam i morze łez wylałam. Niejedno źle zrobiłam, za błędy swe płaciłam. A ty podałeś mi rękę, a ty oddałeś swe serce, a ja zaśpiewałam ci tak, że zawirował świat. Dzięki tobie teraz wiem, że me życie cudem jest. Dzięki tobie czuję, że wszystko mogę, jeśli chcę. Dzięki tobie teraz wiem, znowu wzbiję się do gwiazd. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że me życie cudem jest. Dzięki tobie czuję, że wszystko mogę, jeśli chcę. Dzięki tobie teraz wiem, znowu wzbiję się do gwiazd. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam. Dzięki tobie teraz wiem, że przed sobą wszystko mam.
Godoch już też o szlagierowych niespodziankach, a teraz czas i pora na szlagierowe pytania. No i zastanowimy się, czy szlagier nowość pod tytułem Orzech do zgryzienia Tomka Korala.
Niebanalna miłość z Marzyć nam się może.
Dostanie taką ilość SMS-ów, co by wskoczyć do top 10? To się okaże już za chwilę. Pamiętajcie, że do głosujących na szlagier top 10 mamy nagrody. Bilety wstępu na koncert z okazji Dnia Matki Tria Blue Party 25 maja właśnie w Ostrzeszowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Sud 101,7 FM w Kępnie.
Bo ja tukej kocham być, bo ja tukej kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz. Bo ja tukej kocham być, bo ja tukej kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz.
Ucza się godać durś po śląsku, choć nieraz to nie idzie mi. I bez tuż mieszam różne słowa, więc wybacz, gdy coś powiem źle. Tak mi powiedziała kiedyś oma, że to co śląskie jest the best i że tradycja trzeba pielęgnować, bo to najlepsze jest. Więc się nikaj nie wybieram i zostanę tu. I by da się uczyć śląskich słów.
Raz, dwa, trzy. Bo ja tutaj kocham być, bo ja tutaj kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz. Bo ja tutaj kocham być, bo ja tutaj kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz, na tym szluz.
Muszę się dzisiaj wysztiglować, wyglądać gryfnie tak jak nikt, bo się szykuje fest impreza, by da się bawić aż po świt. Mam fajno kecka i szczewiki, królową balu by da dziś. Chcę z tobą śpiewać i potańcować, dopóki styknie
Sił. Tutaj zawsze jest wesoło, wartko leci czas. Tutaj nam muzyka pięknie gra. Raz, dwa, trzy. Bo ja tutaj kocham być, bo ja tutaj kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz. Bo ja tutaj kocham być, bo ja tutaj kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz, na tym szluz. Bo ja tutaj kocham być, bo ja tutaj kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz. Bo ja tutaj kocham być, bo ja tutaj kocham żyć. Nie chcę nikaj indziej być, ino tu i na tym szluz, na tym szluz.
Moja oma by powiedziała, że jeszcze go trzymie. Trzymie mnie, bo to fajny, łatwy refrenik, który wpadł w ucho. Na tym szluz. Na tym nie jest szluz, wręcz przeciwnie, bierzemy się dalej za rajzowanie, bo teroski przeniesiemy się do Radia Fest, bo na łączach razem z nami Marcin Janota.
Bardzo gorąco witam wszystkich widzów Listy Śląskich Szlagierów. No i oczywiście już teraz czas na to, aby przekazać informację, jak wyglądało ostatnie 24. notowanie Listy Śląskich Szlagierów na antenie Radia Fest. Na miejscu 10. nowość Dynamik Nie kryj się słoneczko. Na miejscu 9. Karol Hadrych i Adam Chrola Muzyczko graj. Na miejscu 8. Bogdan Szymańczak Czy pamiętasz tamte chwile? A na miejscu 7, jak na razie bez zmian, w tym tygodniu Damian Cholecki Marianno. Na miejscu 6 niestety z miejsca pierwszego spada Paweł Slugsteiner z piosenką Nad Ojczysty Brzeg. Na miejscu 5 Team Fabian Pokochaj mnie, a na miejscu 4 Karpowicz Family Wszystko mi gra. Na miejscu 3 Bernadeta Kowalska i Gabi Goldhej Przyjaciele. Na miejscu 2 Piotr Feszter Ty i ja, a na miejscu 1 Arkadia Band Sobą być. No więc tyle z naszej strony, moi drodzy. Bardzo gorąco pozdrawiamy w imieniu Radia Fest wszystkich widzów Listy Śląskich Szlagierów i do usłyszenia.
Marcinowi już teraz dziękujemy za podsumowanie listy, no i czekamy na kolejny tydzień. A wy pamiętajcie, że do głosujących na Szlagier Top 10 mamy nagrody, bilety wstępu na koncert z okazji Dnia Matki 26 maja w Chorzowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Fest na 102 FM na Śląsku.
Najpiękniejsze są dni niepoznane, najpiękniejsze morza nieodkryte, najpiękniejsze są dzieci jeszcze małe i słowo kocham niewypowiedziane. Czy pamiętasz tamte chwile, te spacery pod gwiazdami? W brzuchu fruwały motyle, noc pachniała marzeniami. Zawirował cały świat, całowałem cię oczami. Ze zdumienia ucichł wiatr, świat nie istniał poza nami. Czasem się czuję starszy od siebie, to nie była łatwa decyzja. Miła, wiesz, że kocham ciebie i właśnie dziś tobie to wyznam. Czy pamiętasz tamte chwile, te spacery pod gwiazdami? W brzuchu fruwały motyle, noc pachniała marzeniami. Zawirował cały świat, całowałem cię oczami. Ze zdumienia ucichł wiatr, świat nie istniał poza nami. Jak to się stało, dziś nie wiem jeszcze. Wielka miłość płynie już z nami. Pod pełnymi żaglami się mieści słowo kocham Powiedziane. Czy pamiętasz tamte chwile, te spacery pod gwiazdami? W brzuchu fruwały motyle, noc pachniała marzeniami. Zawirował cały świat, całowałem cię oczami. Ze zdumienia ucichł wiatr, świat nie istniał poza nami.